Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku wodnika w Waszym czytaniu na luty. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Szczególnie jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonować. Moi drodzy, wygląda na to, że nadchodzi przypływ, przypływ energii i właśnie w lutym tej energii nie powinno Wam zabraknąć, tak? To jest przypływ pasji, przypływ namiętności. To jest energia, która wskazuje, że nie zabraknie Wam również takiego zdecydowania, determinacji, żeby krok po kroku osiągać swoje cele, tak? To, co być może macie albo dopiero zaplanujecie na nadchodzący miesiąc, powinno zostać zrealizowane albo będziecie doświadczać tego, że sprawy idą naprzód. Bardzo taka kreatywna energia, magnetyczna i pewna siebie. Tak bym powiedziała, ale dla niektórych może to oznaczać również powrót. Powrót kogoś z przeszłości. Kogoś, kogo już znacie, z kim mieliście wcześniej do czynienia. Jeżeli faktycznie jest taka relacja w waszym otoczeniu, że ktoś pojawia się i znika, a ostatnio nie było kontaktu, być może przez jakiś dłuższy um, okres czasu, no niewykluczone, że w lutym ten kontakt tutaj się pojawi, że ta osoba tego kontaktu będzie poszukiwać, tak? Bo to, co najlepsze jest do osiągnięcia, to mamy te wiadomości, dobre wiadomości, które napływają do wodnika. Nie tylko w kontekście właśnie tu jakiejś relacji, tak, pełnej być może właśnie pasji i namiętności, ale to mogą być dobre wiadomości zawodowe, tak, jak najbardziej. Odpowiedzi w sprawie pracy, jeżeli tej pracy poszukujecie. No dobrze, zobaczymy, hmm, jaka historia nam się tutaj dla Was ukaże. Tak, bo tu mogło się pojawić takie no, swego rodzaju rozczarowanie jakąś relacją, niekoniecznie relacją znowu partnerską, ale mogło chodzić o relację zawodową, tak? Wodnik mógł, czy też właśnie być może jeszcze z początkiem nadchodzącego miesiąca poczujecie trochę taki zawód w sercu ze względu na czy brak komunikacji, ze względu na Może nie tyle właśnie w każdym przypadku jej brak, ale na to, że ta komunikacja pozostawia wiele do życzenia, tak? Że jednak ciężko znaleźć ten mm, wspólny środek, że ciężko dojść do konsensusu w jakiejś ważnej dla Was kwestii, sprawie. Mm. Może to też się wiązać z tym, że właśnie tutaj ktoś nie decyduje się na pewną współpracę z wodnikiem, no bo jednak rozmijacie się w ważnych dla siebie kwestiach. Nie ma tej wspólnej płaszczyzny. Więc początek miesiąca może być trudny, może być emocjonalny dla Was, drogi wodniki, i trochę taki jeszcze wytrącający z was, Was z równowagi, ale, mm, ale spokojnie. Tak? Bo tak jak powiedziałam, Wy jesteście teraz na takiej fali, w energiach przepływu. Czekajcie, najpierw sobie tutaj rozłożę. No tak, na pewno bardzo dobry miesiąc pod względem zawodowo-finansowym dla Was, moi drodzy, ale w tych relacjach faktycznie trochę taki roller coaster. Oczywiście nie u wszystkich, pamiętajcie. Bo tak, generalnie to, co nowego nadchodzi tutaj dla Was w lutym, drogie wodniki, to mimo wszystko właśnie albo dojście do jakiegoś pojednania, być może właśnie z osobą z przeszłości, albo chodzi o nawiązanie pewnej współpracy, nowej współpracy, czy być może dogadanie się w sprawie jakiegoś projektu. No tutaj uda Wam się osiągnąć jeden, być może więcej, tak? Ale no już jeden to, to dużo, jeden ze swoich projektów i nadchodzi czas takiego świętowania, celebrowania swoich mniejszych, większych sukcesów, tak? Bo widać tutaj Waszą postawę, taką nieprzejednaną, że wodnik nie to, że nie idzie na kompromisy, tak? Ale jest mocno skoncentrowany na swoich celach i nie zamierza odpuszczać.
I ta postawa kieruje Was, tak, właśnie w stronę, w stronę sukcesu, po prostu w stronę sukcesu. Mo- więc może być tak, że tu początek będzie trudny, wymagający, bo pojawi się jakieś rozczarowanie ze względu na to, że właśnie ciężko dojść, tak jak powiedziałam wcześniej, do konsensusu, ale niewykluczone, że, mm, że mimo wszystko uda Wam się w dalszej perspektywie czasu mm, czy dojść do porozumienia, czy po prostu przekonać kogoś do swojego punktu widzenia, załagodzić w jakiś sposób właśnie e, sytuację, która wcześniej była napięta. Mm. Mam wrażenie, że no, chodzi bardziej o jakąś bliską relację. I teraz tak, bo w różnych sytuacjach Wy się znajdujecie. No właśnie. Czekają Was rozmowy, szczere rozmowy. Dobrze by było, żeby to były rozmowy od serca, ale może być tak, że tutaj ktoś nie będzie gotowy na to, żeby się przed wodnikiem odsłonić. I jeżeli jesteście w relacji, słuchajcie, to nie znaczy, że tu dzieje się coś um, takiego, um, na co wodnik powinien zwrócić szczególną uwagę, ale y, pokazane są kryzysy, pewne, pewne trudności. One mogą dotyczyć wasz, waszej relacji, ale niekoniecznie. Mogą się tyczyć również i osób trzecich, tak? I tutaj nie mam na myśli tylko i wyłącznie jakichś kochanków, kochanek, absolutnie. Pamiętajcie, że nie zawsze to musi to oznaczać. To mogą być kłótnie, które no, to zawsze Was dotyczą, ale może chodzić o dzieci, może chodzić o stres w pracy, tak? Może chodzić o to, że tutaj trochę zapom- zapomnicie na chwilę, że jednak dbanie o tę relację, o tą bliskość i intymność powinno być Waszą codziennością. Bo jeżeli tutaj przez chwilę zaniedbamy siebie, tak, i za bardzo skoncentrujemy się na, na sprawach zawodowych, na dzieciach, czy na kimś tam jeszcze innym, zapomnimy o sobie, że jesteśmy drużyną, no to, to później e, właśnie wychodzą takie sytuacje, które mm, powodują różnego rodzaju napięcia, frustracje i tak dalej. Zresztą sami doskonale wiecie. I, mm, no i tak to wygląda.
Także nie widzę tutaj nic, co by wskazywało na jakieś y, rozstanie, y, tylko przychodzi pewna trudność, którą, z którą trzeba się zmierzyć, trzeba się zmierzyć z tym dyskomfortem, ale po to, żeby później móc załagodzić tą sytuację i dojść do porozumienia. Mm, tu mogą się też pojawić właśnie pewne lęki, czy to u Was, czy u Waszego partnera, partnerki, um, związane no nie tyle z brakiem zaufania, aczkolwiek może, ale po prostu jakaś taka niepewność, tak, w związku ze względu na to oddalenie. Te lęki, jeżeli z czymś takim się mierzyliście, będą odchodziły do przeszłości w lutym. Także mówię, mm, idzie ku lepszemu. Idzie ku lepszemu. Jeżeli chodzi zaś o osoby, które nie są w związku albo mm, są w takich skomplikowanych sytuacjach, słuchajcie, to tak jak powiedziałam, tu może się pojawić osoba z przeszłości, która powraca, mm, która zaczyna gonić, która chce dojść do porozumienia, tak? Może na początku zacząć się dosyć niewinnie od obserwowania siebie, um, przyglądania się sobie, być może na mediach społecznościowych, um, czy tam gdzieś, jeżeli macie taką możliwość, w pracy, nie wiem, na przykład. Um, ale prędzej czy później tu dojdzie do jakiejś konfrontacji. Ja nie mówię, że wy do siebie wrócicie, bo to już będzie kwestia bardziej indywidualna. Um, ale no mówię, widać, że, że ktoś nie odpuszcza. Że ktoś nie odpuszcza. Także warto się zastanowić i no, może faktycznie wielu z, wam, z Was przydałaby się taka rozmowa. Cokolwiek, jak, jakkolwiek to dalej, mm, czy miałoby pójść w taką stronę jakiegoś powrotu do siebie, czy, czy niekoniecznie, ale tu yy, myślę, że, że dobrze by, by Wam to zrobiło. Yy. No i właśnie, jeżeli chodzi, słuchajcie, o kwestie takie bardziej zawodowe, finansowe, to jest bardzo dobry miesiąc dla wodnika, bo pokazują się tu różnego rodzaju nowe możliwości, które powodują, że, że wodnik może wejść na tą taką falę powodzenia, tak? I część z Was może myśleć o jakichś takich długoterminowych, długoterminowych celach. Inwestycje, tak, w swoich środków, czy zakup nieruchomości i tak dalej. I ja nie mówię, że tu uda się to osiągnąć w lutym, bo ja tu tego nie widzę, ale widzę właśnie ten progres, który, który może tutaj następować w związku z dobrze podjętymi decyzjami.
Tu również Wy, tak? Wasza, wasza energia może zostać doceniona przez innych, tak? Przez Waszego pracodawcę. Mm, może być tak, że zostanie Wam zaproponowany właśnie jakiś projekt, taki kreatywny projekt. Część z Was może rozpocząć w lutym, bo być może wcześniej nie było ku temu przestrzeni, ale rozpocząć w lutym coś, o czym myśleliście już od dawna. Tak? Coś, za czym, za czym tęsknicie, a bardziej za czym tęskni Wasza dusza. No i tutaj widać takie powolne rozkręcanie się siebie czy własnego biznesu. Hmm. Tak, więc nie ma co rozdrapywać się starych ran, wracać do tego, co było. Tutaj Wy przede wszystkim musicie, czy też powinniście skupić się na nowym. Nawet w kontekście właśnie tu jakiejś osoby, która powraca. To może warto by było mm, dać sobie taką czystą kartę. Oczywiście, jeżeli faktycznie będzie tutaj przestrzeń do porozmawiania o swoich wątpliwościach, jakichś niepokojach, porozmawiania od serca. Jeżeli widzicie w kimś zmianę, że ktoś przychodzi do Was z inną energią, no to tutaj jak najbardziej mógłby, mogłaby być szansa na nowy początek, na nowy start. Ale z taką czystą kartą. Bez wracania do przeszłości, bez, tak jak powiedziałam, rozdrapywania tych ran. Hmm. Także tak to, tak to, moi drodzy, wygląda. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego, cudownego miesiąca i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.